Jo, siemanko, z tej strony Kosix, a ja was witam w drugim odcinku z Toy Tycoon. No i dzisiaj gramy, kontynuujemy tą serię. No. Mamy tutaj parę rzeczy do ogarnięcia. Ja sobie skina zmieniłem. Oj. No może... Dobrze. No okej. No to fajnie. Fajny początek w ogóle. A kupię sobie tutaj drzwi. No czemu nie? A mały pokoik sobie kupię. A bombę sobie tam rzucę. Bo co? Kto zabrani? No nikt. Już nie pamiętam, bo dawno nagrywałem ten Toy Tycoon. Nie pamiętam, czy się kasę odbierało, czy to po prostu zwyczajnie no, samo dawało. Ja tutaj poskaczę troszkę. Może wreszcie uda mi się to przejść. Dostanę no 1500 kasiorki. Jeżeli komuś się udało, to o ile będzie opcja, to proszę o napisanie w komentarzu, to ja będę przypinał serduszko. O, ja tam nie wiem, jak załączyć komentarze, pod niektórymi odcinkami są, a pod niektórymi nie ma. Więc jak pod tym odcinkiem będą komentarze, to bardzo bym prosił o zostawienie takiego. Czy komuś się to udało przejść. No ja idę na to OBB. No. I tak to chyba będzie ciągle. Do jakieś osoby ze mną grają. Ja tam bym zbytnio nie chciał podawać ników. Ale ja niestety nie mam Robuxów i prywatnego serwera nie wykupię. Tu się nie da doskoczyć. Nie wiem.
Pójdę pozwiedzać bazy innych. Zablokowałem. O, tutaj jest ten, to obby. Dobra. Ja idę do bociurki. Się tutaj zblokowałem. Flory. Nie ma nic innego. Bo muszę kaskę pozdobywać. Tutaj 500, no ja jestem tak pokuszony na te większe sumki. No, po prostu po przejściu tego obby dostanę tyle kaski. O! Jakieś dory. <gasps> Tak, nikt mi tu nie może przejść. Dobrze, tak. A ja będę szedł ciągle na ten parkour. Dzisiaj taki odcinek parkurowy trochę. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Czy mi się wreszcie uda tam dojść do końca. To jest teleport żółty. Pod tym odcinkiem będzie miniatureczka sama zrobiona. Sam robiłem. Pod poprzednim to info 3, czy tam 3 info. Była zwyczajna miniaturka, a tutaj teraz będzie zrobiona. Od podstaw. Więc mnie teraz nie będzie słychać, taki mały timelapsik. No i no, nie w przyspieszonym tempie.
A już druga próba na wyciszeniu i się nie udaje. Ktoś tu mi wszedł. Jak oni tu wchodzą? Aha, dobrze, wiem już jak. Trzeba chyba ściany wzmocnić. Odcinek będzie trwał chyba jeszcze 4 minuty. Dziewczyna się tu narzuca. I będzie widać jej nick. Dobra, chociaż będzie miała duży znaj. Przynajmniej tych, co oglądają kanał. <gasps> Ręce mi wypadły. Jeny. Teraz tutaj drożyzna jest. Dobra, wezmę tą skrzynię. No nie, usunęło mi ją. No to obby. Tak, fajne obby. No to chyba za 3 minuty będzie koniec odcinka, bo to już będzie 10 minut. A jeszcze jak będzie można, to napiszcie w komentarzu, czy pasują wam takie odcinki jak Toy Tycoon na przykład. Albo jaki Tycoon wy byście chcieli na przykład. Albo jakąś grę. Więc proszę o komentarze. Dobra, przy okazji na obby. Dobrze poszło. Dobra. Teraz dalej. Dobrze! Mamy to! No i kamera mi się zepsuła. Dobra, ale klimuję. Oż, mamy to. A teraz muszę chodzić chyba z taką kamerą. 10K mamy. Moi drodzy, 10K. Dawajcie, idziemy na obby. Jeszcze raz. Co prawda z zepsutą kamerą, ale okej, niech będzie. To ja to muszę tak chodzić. O. I wtedy mi się ruszy kamera. No dobra, po mnie.
Dobra. To ja biorę tą skrzynię. Uciekam! Uciekam, uciekam, uciekam. Bo ona burgerami będzie we mnie strzelała, czy tam czymś. No, zaraz się kończy odcinek, to ostatni raz spróbujemy to obby. No, niestety się nie udało. Chyba jeszcze jedno zdążymy. <laughs> Może jeszcze jedno. To już raczej będzie ostatnie, bo ja bym się wolał trzymać 10 minut odcinka. To mi strasznie dużo zżera gigabajtów. No niestety ja już muszę skończyć nagrywanką. No nie wiem, może kupię to. Dobra. <gasps> Opłacało się. Bardzo się. Czemu ja tego... A. Co to jest? <gasps> Dobra! Wall level 1, dobrze. Teraz mamy wyższe. I w następnym odcinku będziemy kontynuować. Do widzenia. Bye.